Starostwo Powiatowe w Bytowie, Wydział Rozwoju i Spraw Społecznych ogłosiło konkurs ofert na realizację zadań publicznych. Jednym z takich zadań było organizacja szkoleń liderów grup młodzieżowych w szkołach ponadgimnazjalnych na terenie naszego powiatu z zakresu udzielania pierwszej pomocy. W ramach Stowarzyszenia Przyjaciół Oddziału Dziecięcego Puchatek postanowiliśmy wystąpić z ofertą zorganizowania takich szkoleń i pokazania naszej młodzieży, a przy tym również Państwu, jak prawidłowo przeprowadzać resuscytację krążeniowo-oddechową. Chcielibyśmy Państwu przybliżyć, jak udzielać pierwszej pomocy, jeżeli kogoś znajdziemy, dlatego żebyście się Państwo nie bali. Reagując, że wzywamy tylko karetkę pogotowia, a nie robimy resuscytacji, czyli tych słynnych wdechów i uciśnięć klatki piersiowej, to już temu komuś pomogliśmy. Nie bójmy się udzielać pierwszej pomocy. Tymi działaniami możemy uratować komuś życie.
Scenariusz pierwszy. Nieprzytomny bez oddechu. Świadek znajduje osobę nieprzytomną. Podchodzi do poszkodowanego i sprawdza reakcję.
Halo, czy pan mnie słyszy?
Poszkodowany brak reakcji. Świadek głośno woła.
Proszę kogoś, żeby mi pomógł.
Pomocy nie uzyskuje, przystępuje do czynności. Upewnia się, że poszkodowany leży na plecach, na twardej powierzchni. Zdejmuje okulary poszkodowanego, jeżeli takie są. Udrażnia drogi oddechowe. Jedną ręką kładzie na czole poszkodowanego i odchyla głowę. Udrażnia drogi oddechowe w tym momencie. W takim ułożeniu sprawdza oddech poszkodowanego, nachyla swoją twarz nad twarzą poszkodowanego, patrzy w kierunku klatki piersiowej, obserwując, czy klatka się unosi. Na policzku stara się wyczuć podmuch powietrza i nasłuchuje szmerów oddechowych. Na tą czynność poświęca 10 sekund. Świadek stwierdza brak oddechu. Wyciąga telefon komórkowy i dzwoni pod numer alarmowy 999 w celu wezwania karetki. Świadek podał miejsce wezwania, czyli adres, charakterystyczne punkty w okolicy. Mówi, że znalazł osobę nieprzytomną, bez zachowanego oddechu. Podaje swoje imię, nazwisko. Dyspozytor potwierdza przyjęcie wezwania. Świadek w oczekiwaniu na przyjazd karetki rozpoczyna resuscytację krążeniową oddechową. Klękając obok poszkodowanego, kładzie nadgarstek jednej ręki na środku klatki piersiowej, dowolna połowa mostka poszkodowanego. Następnie kładzie nadgarstek drugiej ręki na grzbiecie dłoni leżącej na klatce piersiowej, spląta palce obu dłoni. Prostuje łokcie i plecy, ramiona ustawia prostopadle do klatki piersiowej poszkodowanego. Rozpoczyna uciskanie klatki piersiowej z częstotliwością 100 razy na minutę do głębokości około 5 cm. Uciska klatkę piersiową 30 razy.
Przechodzi do sztucznego oddychania, odchyla głowę poszkodowanego do tyłu i unosi żuchwę. Kciukiem i palcem wskazującym ręki znajdującym się na czole zatyka skrzydła nosa poszkodowanego. Nabiera normalny wdech, przytyka swoje usta do ust poszkodowanego, upewniając się, że nie ma przecieku powietrza. Dmuchuje powietrze do ust poszkodowanego przez około 1 sekundę ze stałą szybkością, jednocześnie obserwując, czy klatka piersiowa poszkodowanego się unosi. Ponownie nabiera powietrza i wykonuje drugi oddech ratunkowy. Po wykonaniu dwóch oddechów ratunkowych natychmiast powraca do uciśnięcia klatki piersiowej i kontynuuje resuscytację w stosunku 30 uciśnięć i 2 oddechy. Jak długo wykonujemy resuscytację krążeniową oddechową? Pierwsze, do powrotu spontanicznego oddechu. Drugie, do przyjazdu służb ratunkowych lub do wyczerpania sił ratującego. W celu poprawy higieny ratującego można użyć maseczki, zwykłej maseczki do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Można ją zakupić w aptece, można ją nosić w kieszeni, w torebce, w czymkolwiek. Zawsze jest pod ręką dostępna.
Nie bójmy się udzielać pierwszej pomocy. Tymi działaniami możemy uratować komuś życie.